Cześć Palec, witam Cię.
Cześć.
Jak się czujesz w roli kapitana Latin Kings?
No bardzo spoko, no, ale to ogólnie nie tak, że jestem kapitanem, tylko też prowadzimy to też z Szymkiem i z Krzyśkiem Dziubą i razem wszyscy podejmujemy decyzje, staram się.
Jak ten, jak ten mecz drugi w waszym wykonaniu? Porażka.
No porażka, ale to nie było tak, że cały czas Delta y, jakby prowadziła, znaczy prowadziła, prowadziła, ale chodzi o to, że nie mieli takiego y, panowania na boisku, ponieważ tworzyliśmy akcje, bo na przykład dużo mieliśmy akcji, ale nie wyszło, no.
Prowadziła.
Ale cały czas widać, że się zgrywamy, po prostu nowa ekipa, ze starej ekipy znowu dzisiaj przed y, Piotrek Laszczyk, który też dobrze grał. Potrzebujemy takich obrońców jak on i, i zgrywamy się cały czas wszyscy. Chcemy zrobić kolektyw i żeby następny mecz był wygraną.
A jakie oczekiwania na ten sezon?
No utrzymanie, nie?
Bo Latin Kings nigdy nie wygrało tej ligi. Ja myślałem, że, że jednak będziecie chcieli powalczyć o coś więcej.
No będziemy walczyć, no na razie mamy to, to jest dopiero pierwsza porażka, nigdy nie wiadomo co. No, urwiemy punkty Tewie, tu klepie i, i zobaczymy co wtedy.
Powodzenia.
Dziękuję.